Cześć, tu Konrad Rosiński, poznajmy się. Przez agenta Wojtka Gabasa, który porozumiał się z naszym trenerem Szurkiem i dzięki temu trafiłem. Wydaje mi się, że jestem ważną postacią w obronie na pewno, przez swoje parametry i myślę, że to jest taki mój konik, defensywa. Chyba wygranie Mistrzostwa Polski z Kingiem Szczecin i jeszcze miałem Mistrzostwa Europy U16 z Jeremym Sochanem. W gimnazjum, bo poszedłem do szkoły sportowej na kierunku koszykarskim właśnie i tak się zaczęło. Chyba z Kołobrzegiem, wydaje mi się, bo to zawsze było gdzieś, to jest najbliżej Szczecina, skąd jestem i zawsze była taka rywalizacja przeciwko nim. Z Realem Madryt myślę. Jak grałem w Hiszpanii, to z Realem Madryt. Tak, powiadam płynnie, może z gramatyką nie jest najlepiej, ale dogaduję się bez problemu. Muszę do góry. Myślę, że z Peżanem. Nie wiem dlaczego, ale z Peżanem, tak. Z którym grałem, to Tony Meyer z Szczecina. Zawsze mi dużo pomagał, właśnie na nim się tak trochę wzorowałem. I ogólnie to myślę, że Carmelo Anthony, Kevin Durant, coś takiego. W tym sezonie na pewno top 3, a w karierze moim marzeniem jest granie w ACB. SpongeBob, coś takiego. W wolnym czasie lubię na przykład wyjść z kolegami albo spotkać się w domu i pograć w planszówki. Pozdrawiam wszystkich kibiców. Zapraszam na następny mecz.